Cześć ludzie, tu Kacper Szczurek. Zaczynamy program Przystanek Muzyka. Zapewne w tym miejscu spodziewaliście się Basi, ale w tym tygodniu program wyjątkowo poprowadzę ja. Zaczynamy! Zaczynamy? Może być coś takiego? Tak? Okej, okej.
Usiądź obok blisko tak, złap za rękę mnie. Powiedz, nic nie liczy się, że pragniesz tylko mnie. Szeptaj wciąż do ucha mi, mm, oj tak uwielbiam cię. Patrz głęboko w oczy me, bez słów uśmiechnij się.
No wszedłem tutaj, no i no jakby poczułem się troszkę. Poczułem się, bo, <laughs> bo na co dzień zawodowo jestem właśnie związany e, z telewizją.
No trudno.
E, Jestem prezenterem, dziennikarzem, więc e, poczułem się i, i, i zawsze chciałem stanąć na twoim miejscu i poprowadzić ten wspaniały program.
Kochany.
Lubię lśniący but, zostaw w tle co złe. Wsiądź w samochód swój, ostatni raz zerknij wstecz.
Przede wszystkim my się opieramy na, na właśnie tej radości. No chcemy dawać show, chcemy nawiązywać interakcje z, z publicznością, chcemy zachęcać do zabawy i tak dalej. Poznaliśmy się w ten sposób, że kiedyś dostałem telefon od mojego właśnie kolegi z zespołu Janka, gitarzysty. No i zadzwonił i mówi: przyjedź, mam ważne pytanie do ciebie. Przyjechałem do niego, no i okazało się, że właśnie perkusista Wacek, basista Maniek i Janek, gitarzysta, szukają wokalisty.
Dźwięk muzyki niesie cię, możesz stać się tym, kim chcesz. Szczyt w zasięgu wzroku jest i licz na siebie, dobrze wiedz.
I jeśli chodzi o same e, utwory i teledyski, będziemy chcieli w tym roku na pewno wrzucić coś do sieci, wrzucić coś dla, dla ludzi, e, więc, więc myślę, że to w najbliższym czasie. Tak jak powiedziałaś wcześniej, e, możecie nas śledzić w internecie, jesteśmy na Facebooku, Instagramie, tam wszystkie informacje się pojawiają, na bieżąco staramy się wszystko publikować, wrzucać, żeby też być na bieżąco z, z naszymi odbiorcami.
Jest złe. Mm. To jest złe.